Wysoki Sejmie, jesteśmy świadkami e, swego rodzaju operacji dezinformacyjnej, odwracania uwagi od rzeczy istotnych. Zarówno ta rezolucja w Parlamencie Europejskim nie ma żadnego znaczenia, nie ma mocy wiążącej, jak i cała ta uchwała dziś tutaj przedstawiona ma charakter iście kabaretowy. E, Ta uchwała zresztą potwierdza nieprawdę. Nie ma w rezolucji Parlamentu Europejskiego żadnego stwierdzenia, żeby projekt Tarczy Wschód był projektem flagowym dla Unii Europejskiej. Nie ma żadnego tam przesądzonego finansowania. Jest jedynie taki zamiar dopisany do punktu piętnastego. Na końcu tego punktu wyraźnie po przecinku jest dodane i Tarcza Wschód, i jeszcze Tarcza Wschód. W dwudziestym punkcie, jeśli ktoś z was to przeczytał, znajdziecie zasadę e, równomierności rozłożenia inwestycji w obronę, równomierności geograficznej. Zasada równomierności geograficznej w skali kontynentu europejskiego jest wprost sprzeczna z tym, o czym kłamiecie Polakom, czyli rzekomym uprzywilejowaniem wschodniej flanki NATO. Nie da się jednocześnie zbroić państw bałtyckich, Polski i Portugalii, Hiszpanii. Albo jest równomiernie, albo jest jakiś priorytet. Druga sprawa. Przesuwanie kompetencji do Brukseli jest wprost sprzeczne z naszymi priorytetami obronnościowymi. Tu powinny zapadać decyzje. Żaden z generałów tego nie poprze, bo żaden z generałów, yy, każdy z generałów wie, że to jest bez sensu, co chcecie zrobić. Żadnego eurodługu, żadnych kolejnych euroobligacji, żadnych nowych kompetencji do Unii Europejskiej. Jedyne, co Unia Europejska mogłaby i powinna zrobić, to dać nisko oprocentowane kredyty, a tutaj w polskim rządzie, w polskim Sejmie powinniśmy dyskutować, na co je przekształcić. I ostatnia sprawa. Osłabiacie stanowisko negocjacyjne Polski. Większość rzeczy w kwestii tego, jak ma być ten instrument skonstruowany, jest nieustalone. Premier dzisiaj na ten temat dyskutuje, a wy do rangi doktrynalnej podnosicie poparcie kota w worku. Jesteście tak samo nieroztropni, jak był premier Morawiecki, kiedy tutaj reklamował K P O i później się okazało, że eurodług jest, euroobligacje są, pieniędzy nie ma. Dziękuję.
Dziękuję. Wystąpienie klubowe kontynuował będzie pan poseł Andrzej Tomasz Zapałowski.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ja przy tej debacie chciałem się zapytać. Półtorej roku rządzicie. Gdzie jest nowa strategia bezpieczeństwa narodowego? Gdzie jest strategia obronności? Podstawowe strategiczne dokumenty, na których opiera się bezpieczeństwo Polski. Nie ma tego. Wy zapewniacie tylko papierowe bezpieczeństwo uchwałami i rezolucjami. Wy się miotacie. Wy nie działacie rzeczywiście na rzecz bezpieczeństwa Polski. Mówicie o tarczy Wschód. A ja się zapytam, tarcza Wschód to jest czasowe, chwilowe wstrzymanie przeciwnika. Co dalej? Co dalej z całym systemem obronnym? Szanowni Państwo, panie marszałku, Ta polityka, którą obecnie prowadzicie, jest absolutnie nieodpowiedzialna. Same zakupy, jaki jest stan mobilizacji sił zbrojnych, jednostek operacyjnych, czym obstawicie w zasobach osobowych, ludzkich i sprzętowych tarczę Wschód? Macie takie symulacje?
Bardzo dziękuję. Pytanie do autora poprawki. Poprawka jest bardzo prosta. Skreśla się w tej uchwale zdanie pierwsze. Dlaczego to zdanie uważamy, że skreślić należy jako klub PiS? Otóż to zdanie mówi tak, że Sejm wyraża pełne poparcie dla tej rezolucji Parlamentu Europejskiego. Pełne poparcie chcecie wyrazić dla rezolucji, która wzywa do zastąpienia obecnej metody głosowania większością kwalifikowaną. Co to oznacza? Drodzy Państwo, gdybyśmy w dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku mieli większość kwalifikowaną, to wtedy Niemcy zmusiłyby całą Unię Europejską, żeby pomoc była ograniczona do tych pięciu tysięcy hełmów i mielibyśmy ruskie wojsko na naszej granicy. Tak by było wtedy. My to zablokowaliśmy. Mateusz Morawiecki, prezydent Andrzej Duda, nasi sojusznicy zbudowali koalicję, która to zatrzymała. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jeszcze można. Jeżeli te pomysły, za którymi głosowaliście, wejdą w życie, to Polska straci kontrolę nad swoją obronnością. I stąd właśnie pytanie do autora poprawki, co możemy zrobić? Bo tam jest wiele pięknych słów, tarcza wschód i tak dalej. Swoją drogą ta tarcza wschód, tam się nic nie dzieje dziesięć miesięcy. Do roboty się weźcie, zamiast pisać głupie uchwały. Szukasz zdrajców?
W pierwszej poprawce, w pierwszej poprawce do akapitu pierwszego wnioskodawcy proponują skreślić zdanie pierwsze.
Spójrz w lustro!
Z poprawką tą łączy się druga poprawka. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Przystępujemy do głosowania. Proszę.
Nie bójcie się, spokojnie. Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, odpowiadając na to pytanie, no trzeba na początek powiedzieć, że postulat tworzenia alternatywnej opcji obrony dla Rzeczpospolitej w postaci Unii Europejskiej to jest wersja, nie wiem, może dla posła Zembaczyńskiego, ale nie dla ludzi myślących. Przecież wystarczy sprawdzić, kto jest członkiem NATO, a kto jest członkiem Unii Europejskiej. Większość, zdecydowana większość państw członkowskich Unii Europejskiej to są państwa jednocześnie członkowskie NATO. To dlaczego chcecie tworzyć alternatywną strukturę dowodzenia? Niech Państwa europejskie zaangażują się w NATO, zgłoszą więcej jednostek wojskowych, wydają do systemu dowodzenia natowskiego, wydają więcej na swoją obronność, a nie dublują kwatery głównej NATO. Niech nie dublują sekretarza generalnego, niech nie dublują łańcucha dowodzenia, ponieważ to jest kwestia naszego bezpieczeństwa. Na polu walki nie ma miejsca dla dwóch generałów. Albo NATO, albo Unia Europejska. Nie wyprowadzajcie Polski z NATO!
Przystępujemy do głosowania.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Przemawiam tutaj także jako ten, który brał udział przy tworzeniu Białej Księgi, więc zakładam, że to, co wam mogę powiedzieć, będzie informacją z pierwszej ręki. Otóż nikt nie chce i nikt przy zdrowych zmysłach w Polsce, a zakładam, że jednak wszyscy tutaj jesteśmy przy zdrowych zmysłach w Polsce, nie chcemy zastępować NATO Unią Europejską. To jest niemożliwe i nikt tego nie chce. A więc bardzo proszę, nie kłamcie, nie, nie, e, nie kłamcie. Przede wszystkim nie kłamcie. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, ja muszę powiedzieć, panie prezesie, patrzę się na pana, to te regulacje, które dzisiaj Unia Europejska przyjmuje, te regulacje, zaraz o nich powiem, zaraz o nich powiem, te regulacje są wielkim sukcesem tych wszystkich, którzy od samego początku mówili, że Unia Europejska nie powinna konkurować z NATO, ale powinna być uzupełnieniem do NATO, bo dzisiaj tak się dzieje. Bo jakie zdolności, bo jakie zdolności militarne, jakie zdolności wojskowe ma finansować Unia Europejska? Co przewiduje w Białej Księdze? Dokładnie te i tylko i wyłącznie te zdolności, które, których oczekuje od państw członkowskich NATO. A więc w tym momencie mamy idealną sytuację, w której Unia Europejska wykorzystuje swój potencjał gospodarczy, finansowy do tego, aby finansować zdolności NATO, aby finansować zdolności NATO. I pan, panie prezesie, powinien się z tego cieszyć. Dziękuję.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem? Proszę bardzo.
Przestańcie. Panie pośle, czy też panie ministrze, no wydawało mi się, bo kiedyś byliśmy w jednej partii, że pan jest człowiekiem inteligentnym. No, ale jak się okazało, tylko mi się wydawało. To, co jest w tej chwili proponowane, to jest nic innego jak uruchomienie dynamiki politycznej, dynamiki, której życzy sobie znaczna część Unii Europejskiej, a przede wszystkim dwa największe państwa, no, nazywają się niesłusznie mocarstwami, dynamiki, która będzie prowadziła do co najmniej wielkiego osłabienia, być może wręcz do likwidacji NATO. O to tutaj chodzi.
Przepraszam, poseł Marek Sawicki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze Kaczyński, myślałem, że kwestia bezpieczeństwa państwa nie będzie nas na tej sali dzielić i że od, i że od przynajmniej trzydziestu lat mamy w tej sprawie konsensus. Ja panu przypomnę, dwa tysiące szósty rok. Był pan premierem, wtedy pan proponował likwidację wspólnej polityki rolnej i przeniesienie tych środków na wspólną armię europejską. To co z panem się stało? Jak pan się zmienił, panie prezesie? Czas wrócić do tego, kiedy też pan się uważał za człowieka inteligentnego. Dziękuję.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawki pierwszej i drugiej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu dwóch posłów, za sto dziewięćdziesiąt jeden, przeciw dwieście trzydzieści jeden, wstrzymało się, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm poprawki odrzucił. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu uchwały.
To pa, Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, e, myśmy w ogóle kiedyś wspólnie myśleli o bezpieczeństwie Polski. Ja pamiętam, ja pamiętam, kiedy byłem z wami w jednej partii, wtedy się wydawało, że wy reprezentujecie polski interes. A dzisiaj wzywam jeszcze raz, ponieważ zostały przyjęte poprawki opozycji, żebyście dali sobie sekundę na zastanowienie i zagłosowali za bezpieczeństwem Polski, bo jak nie, to każdemu obywatelowi, szczególnie we wschodnich województwach, powiem, żeście byli, żeście byli przeciwko tarczy Wschód. Tak, pani marszałek Witek, pani też ma szansę jeszcze być za tarczą Wschód. Apeluję do pani sumienia, żeby pani była za.
Przystępujemy do głosowania nad całością projektu uchwały. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem całości projektu uchwały w brzmieniu z druku nr tysiąc sto dwadzieścia osiem wraz z przyjętymi poprawkami, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu posłów. Za dwieście trzydzieści, przeciw sto osiemdziesiąt, wstrzymał się jeden. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. Głos zabierze teraz wicepremier, minister obrony Narodowej, pan Władysław Kosiniak-Kamysz.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, po pierwsze chciałbym bardzo podziękować tym, którzy poparli uchwałę dotyczącą fundamentów bezpieczeństwa państwa polskiego. To jest egzamin z patriotyzmu, to jest egzamin, kto jest za bezpieczną Polską, kto jest za silnym NATO, kto jest za silnym siłą Polski w naszych sojuszach. Nie zdaliście egzaminu. Prawa strona tej sali nie zdała egzaminu w Europarlamencie, nie zdała dzisiaj egzaminu. Co się z wami stało? Bo problem jest głębszy niż tylko to głosowanie. Pro- problem jest poważniejszy, szanowni państwo, bo to, co wskazywali pan poseł, pan minister Zalewski, pan poseł Kowal, znający dobrze środowisko PiSu przecież, że coś się z nimi złego dzieje. Stracili to, co kiedyś mogło nawet imponować. Wielu Polaków głosowało dlatego na was, bo mieliście dobre czucie zagrożeń ze wschodu.
I nawet odpowiedzi na to. Utraciliście to zupełnie. Utraciliście ten słuch, a teraz utraciliście zdolność działania na rzecz dobra Rzeczpospolitej.